Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś przygotowałam dla Was test pierwszych wrażeń z cyklu Szczera Opinia z marki Bell z Biedronki. Jest to ta najnowsza kolekcja. Z góry uprzedzam, że jest tutaj kilka nie lada perełek, dlatego warto oglądać odcinek do samego końca. Zapraszam i miłego oglądania. Na swojej twarzy mam już ulubiony podkład i kredkę do brwi i zaraz przejdę do malowania się, natomiast zanim zacznę, to jeszcze Wam podpowiem, co tutaj firma przygotowała w tej najnowszej burgundowo-różanej kolekcji. Po pierwsze, mamy tutaj cztery bardzo obiecujące kolory pomadek. Z tego, co już swatchowałam na rękach, to widziałam, że są to niezwykle twarzowe kolory. Dodatkowo błyszczyk o takim mlecznym zabarwieniu, kredka, która jednocześnie może być kredką do oczu, jak i konturówką w dosyć oryginalnym kolorze. Dwa odcienie korektora, przepiękny rozświetlacz, a wiem, że Bell ma naprawdę fajne rozświetlacze, zobaczymy, jak ten się sprawdzi. I coś, co mnie zaintrygowało, czyli taki różo-bronzer. Także przybliżam się do Was i zaczynamy się malować. Zaczniemy sobie od korektora pod oczy. Tutaj zazwyczaj w Bell właśnie korektory mają postać takiego wykręcanego sticku. To, co tym razem mi się podoba w tej kolekcji, to jest to, że nie mają jakichś dziwnych, przesadnie jasnych kolorów, tylko jest jeden ciemniejszy, idealny dla mnie, i jeden jaśniejszy. Zacznę sobie od tej dwójki, czegoś ciemniejszego, tutaj na okolicy oka. Konsystencja jest taka dosyć kremowa. Powiedziałabym, że one sprawdzą się wyłącznie dla osób, które mają przesuszoną lekko skórę pod okiem. Ja zazwyczaj właśnie taką mam, więc wydaje mi się, że wygląda to całkiem nieźle. Natomiast wiem, że są też osoby z tłustą okolicą oka i tutaj może się taki korektor tutaj u Was nie sprawdzić. No kryje bardzo ładnie, muszę powiedzieć. Nie jestem przyzwyczajona absolutnie do korektorów w takiej postaci. Ale kto wie, może się przekonam. Delikatnie widzę rozjaśnia, mimo tego ciemniejszego koloru. Patrzę, czy się w zmarszczkach odbija. No delikatnie się osadza, ale tak w granicach naprawdę przyzwoitości. Mimo tej kremowej, teoretycznie cięższej formuły w postaci sticku, nie robi efektu ciężkości, więc naprawdę fajnie się tutaj łączy. Chyba z takich stickowych korektorów to najlepszy, jaki używałam. Trzeba go wypróbować na różne sposoby. Też mi posłuży jako baza pod tą kredkę, którą będę rozcierać. Kryje, ale zarazem nie wygląda sztucznie, nie jest obciążający. Ten drugi zastosuję sobie tutaj do konturowania na mokro. No powiem Wam, że on nawet do twarzy, do takiego lekkiego konturowania się bardzo dobrze sprawdza. Co prawda odradzam skórom, które się przetłuszczają, bo wydaje mi się, że ta kremowa, nawilżająca konsystencja może później jeździć po całej twarzy. Natomiast on nie daje takiego uczucia tłustości, jaką potrafią dać korektory tego typu, tylko bardziej nawilżenia. Fajne rozwiązanie. Do użytku profesjonalnego myślę, że absolutnie nie, ale na codzienny taki dla siebie na szybko, why not? Za chwilę przypudruję sobie twarz ulubionym pudrem, natomiast w międzyczasie nałożę na swoje spierzchnięte usta ten balsam pielęgnujący, czyli to jest taki błyszczyk balsam o takiej Odżywczej konsystencji i pięknym zapachu takiego, nie wiem, takiego miodu? Kolor jest jasny, mleczny, będzie miał efekt takiego rozjaśnienia delikatnego, naturalnej czerwieni wargowej. Wydaje mi się też, że on w konsystencji jakby już po pierwszym zastosowaniu daje taki efekt nawilżenia i odżywienia ust, czyli bardziej rzeczywiście będzie to, tak jak producent wskazuje, balsam pielęgnacyjny do ust i wydaje mi się, że to jest coś takiego, co nawet, nie wiem, na dzień czy na noc sobie nałożycie, to będzie te usta pielęgnować. Jest to coś zupełnie innego niż na przykład ten poprzedni balsam do ust, czy tam błyszczyk z Bella, który miał taki super lustrzany efekt, bardzo ładny zresztą, ale jak sprawdziłam skład, to tam był w zasadzie sam silikon i to dawało ten lustrzany efekt. Tutaj zdecydowanie bardziej naturalny skład, witaminy, ekstrakty roślinne i tak dalej, to rzeczywiście czuć, także fajna rzecz, jakby jeszcze zanim nałożycie na przykład matową pomadkę, czy jakąś taką bardziej trwałą. Twarz i okolice pod okiem utrwaliłam sprawdzonym pudrem i muszę powiedzieć, że na tą chwilę przynajmniej wciąż ten korektor wygląda bardzo dobrze i będę z przyjemnością testować go dalej. Jestem bardzo ciekawa, jak on się zachowa w perspektywie całego dnia. Natomiast przechodzę teraz dalej i wykorzystam ten produkt do modelowania twarzy. Tutaj mamy napisane, że jest to brązujący róż do policzków, czyli coś, za czym nie przepadam za takimi kombo połączeniami. Natomiast to połączenie kolorystyczne wygląda na tyle ciekawie, że z przyjemnością przetestuję. Nie będę tego rozdzielać, co wydaje mi się, że jakby mogłoby troszeczkę ten efekt zamylić. Zwróćcie uwagę, że gdyby ten bronzer był przedzielony, że tak powiem, na pół, to można by korzystać sobie jakby o wiele łatwiej z tego produktu. Natomiast tutaj troszeczkę jestem zmuszona to wszystko połączyć. Wykorzystam pędzelek, który da mi super delikatny efekt, czyli Hulu P76, jeden z moich ulubionych, i delikatnie wykonturuję sobie twarz. Ciekawy efekt, bo w podglądzie kamery widzę, jakby coś tutaj się działo na policzku, jakby on rzeczywiście szczuplał, a w lusterku za dużo nie widzę. To połączenie kolorystyczne bardzo mi przypomina taką jakby jaśniejszą wersję różu Dallas z Benefitu, takiego już kultowego. Ja ogólnie nie przepadam za takimi rozwiązaniami, ale wiem, że są takie typy urody, którym nie pasuje ani róż, ani bronzer, tylko właśnie takie kombo. No jestem zaskoczona, naprawdę, bo widzę, że twarz ewidentnie jest szczuplejsza, ale to jest mega takie subtelne konturowanie, bardziej taki draping. Też nie ma bardzo mocnego rozświetlenia, ono jest bardzo subtelne. Tutaj wydaje się, że będzie się po samym opakowaniu mocniej to wszystko błyszczało, ale ten efekt jest na skórze taki zdrowy. Spróbuję odrobinę na czoło. Fakt faktem, że takie ostre konturowanie już powoli wychodzi z mody i ja osobiście też uważam, że delikatny contouring twarzy jest o wiele bardziej fotogeniczny, ładniej wygląda i przy swoich na przykład klientkach ja już też odchodzę od takiego mocnego konturu, ale no muszę powiedzieć, że jestem zaskoczona. Nie wpadłabym na to, żeby taki produkt sobie, że tak powiem, sprawić.
Ale wygląda bardzo ciekawie. Teraz przejdę do aplikacji tego przepięknego rozświetlacza. On mi się o tyle podoba, że po pierwsze formułę ma taką wysokiej jakości i to już czuć po prostu po dotyku, że jest mięciutki, ale nie daje takiego efektu totalnego lustra, za którym nie przepadam. Jego odcień to jest taki kolor szampana złocistego z taką delikatną przebitką rose gold. Bardzo fajnie wygląda i wydaje mi się, że będzie pasował wielu karnacjom, poza może skrajnie bladymi. Drobinka jest naprawdę subtelna, no ale daje piękny glow. Ten kosmetyk będzie również wyglądał dobrze nałożony subtelnym, puchatym pędzelkiem i wydaje mi się, że zarówno tutaj, jak i w przypadku tego dokonturowania kluczem do sukcesu jest przede wszystkim pędzelek, dlatego że na przykład ten poprzedni bronzer, on ma tutaj taką kolorystykę, że wydaje mi się, że nałożony w większej ilości da po prostu efekt brudnej twarzy i tutaj ilość kosmetyku determinuje to, czy on będzie dobrze czy źle wyglądał. Kolor jest naprawdę ciekawy, chociaż wydaje mi się, że jest to rozświetlacz tego typu, który jeżeli będzie użyty w zbyt dużej ilości, to po prostu będzie robił plamę i będzie wrażenie, jakby to konturowanie było troszeczkę jakby za wysoko poprowadzone, więc kluczem tutaj do sukcesu, tak jak wspomniałam wcześniej, jest delikatny pędzelek i delikatna technika aplikacji, chociaż myślę, że nawet osoby z delikatnymi zmarszczkami i porami też ogarną ten rozświetlacz, że nie zrobi im krzywdy. Nie jest to najsubtelniejszy rozświetlacz, jaki kiedykolwiek testowałam, ale zdecydowanie leży w tej gamie bardziej subtelnych i naturalnych i lepszych jakościowo. Teraz się do Was przybliżam i wykorzystam tą konturówkę kredkę, obrysuję nią oko i delikatnie ją rozmarzę. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Powiem Wam, że jest naprawdę miękka, bardzo przyjemnie się nią pracuje. Zarazem wydaje się też na tyle twarda, że do ust być może też się sprawdzi. Ta kredka ma naprawdę bardzo ładny kolor, bo on jest na tyle chłodny, że to jest brudny róż, który wchodzi w takie podtony fioletowawe, przez co myślę, że będzie ładnie nawiązywał do wielu tęczówek i rzeczywiście ja mam w cieniach do powiek jeden bardzo podobny kolor i on jest mega właśnie twarzowy, więc wydaje mi się, że do oczu fajnie. Jeszcze zaraz sprawdzimy, jak do ust. Podczas malowania ta kredka nie ciągnie skóry, co jest na duży plus, natomiast zobaczymy, jak się będzie rozcierać. Użyję teraz pędzelka 230 z Zoewy i sobie to ładnie rozblenduję. Rozciera się ta kredka bardzo dobrze, nie jest przepigmentowana, tak jak ma to miejsce w przypadku na przykład kredek wodoodpornych, co jest tutaj na bardzo duży plus. Blenduję też tą kredkę nieco ku górze, dzięki czemu zobaczymy, na ile ona się tutaj rozwarstwia. Nie no, naprawdę bardzo dobra jakość.
Nie robi plam i smug. Przy produktach tego typu to jest naprawdę trudne do uzyskania. No, kolor również jest przepiękny, natomiast już z góry powiem, że odradzam wszystkim osobom o przekrwionych oczach i mocnych zasinieniach. No słuchajcie, rozciera się też bardzo fajnie, nawet palcem. Ja teraz dokończę sobie szybciutko makijaż oka, dołożę sobie jeszcze odrobinę tego rozświetlacza na powieki i wytuszuję rzęsy i zaraz do Was wracam. Próbujemy tą kredkę na usta. Na ustach trzeba z nią pracować o wiele bardziej delikatnie, ponieważ kolor robi się od razu dosyć ciemny, w sensie no tak jak w opakowaniu, ale chyba przyjemniej mimo wszystko pracuje się z nią na oku. Jeśli chodzi o efekt komfortu na ustach, to myślę, że jest on tutaj jak najbardziej zapewniony. Kolor jest równomierny, nie rozjeżdża się tutaj w żaden dziwny sposób, nie robią się jakieś takie plamy w środku ust. Jeżeli ktoś lubi takie ciemniejsze tonacje, to jak najbardziej. To mi troszeczkę przypomina tak stylistycznie lata 90. Ja na co dzień nie noszę absolutnie takich ciemnych odcieni, więc niekoniecznie do ust będę z tego korzystać. Natomiast kolor, żeby Wam jeszcze lepiej zdefiniować, to jest taki chłodne bordo pomieszane z naprawdę takim brudnym różem. Natomiast nie jest to odcień siny. Bardzo ładny, twarzowy, ale no trzeba lubić ciemne kolory. Zmywam konturówkę z ust i przejdę teraz do sprawdzenia tych obiecujących welwetowych pomadek. Zapach tych pomadek to takie bardzo delikatne drzewo różane. Jeżeli chodzi o konsystencję, w tej chwili ta pomadka już wyschła. To jest rzeczywiście taki welwetowy, aksamitny mat o delikatnej, jakby takiej cienkiej formule. W tym sensie, że nie czujecie takiej tapety na ustach, jak ja to mówię. Nie ma takiego betonu. Przyznam, że ja jednak wolę bardziej komfortowe wykończenie i wolałabym sobie odrobinę błyszczyku na to nałożyć w tej chwili. Co do koloru, to ładny nudziak z podbitką taką różową. Nie jest to siny kolor, natomiast tak jak widzicie zlewa się z moją twarzą, więc niekoniecznie do mojej bardziej opalonej karnacji, ale jako jasny odcień dla bledzioszków jak najbardziej. Numer 2 to róża damasceńska, bardzo ładny, świeży, soczysty, cukierkowy odcień różu. Widać, że to jest ewidentnie różowy, nie jest to jakiś taki bardzo brudny róż. Natomiast nie jest to taka landryna, że tak powiem, więc jeżeli ktoś lubi różowe tonacje, to to jest rzeczywiście taki róż róż. Ja lubię takie kolory, więc jestem na tak, chociaż wydaje mi się, że jeszcze fajniej może wyglądać z jakimś takim właśnie tym balsamem na ustach, żeby leciutko wytonować ten kolor. Teraz mam na ustach numer 4 Brown Rose i rzeczywiście nazwa dobrze odzwierciedla kolor, bo to jest taki jakby chłodny, brudny róż z nutą brązu nieco cieplejszego, przez co jakby tutaj są takie bardziej koralowe podtony w tym odcieniu. Jest to odcień wyrazisty, który nada się dla cieplejszych tęczówek, wyrazistszych oczu i też dla cieplejszych karnacji. Mi się fajnie takie kolory sprawdzają wtedy, kiedy chcę zrobić sobie makijaż w ciepłym kolorze, ale jednocześnie nie chcę rudej pomadki, to właśnie to jest fajne rozwiązanie. On kolorystycznie najbardziej mi przypomina konturówkę z Pire Rene, jedną z moich ulubionych w odcieniu 11. Chociaż jest minimalnie bardziej koralowy, według mnie bardzo fajny jesienny kolor. Jest wyrazisty, ciemny, ale nie jest za ciemny, jak na przykład ta konturówka. Teraz mam na sobie numer 03 Bourbon Rose, przepiękny odcień malinowej czerwieni, chłodnej, z połączeniem takiego typowo różanego odcienia. Bardzo mi się on podoba, chyba najbardziej ze wszystkich, najlepiej się w nim czuję. Idealnie koresponduje z moją nową opaską, którą mi uszyła moja przyjaciółka Kasia, którą serdecznie pozdrawiam. A jeżeli Wy chcecie coś takiego zamówić dla siebie albo dla swoich dzieci, to ona właśnie robi takie rzeczy, więc zostawię Wam link w opisie. Ale wracając do pomadek, moim zdaniem kolory bardzo fajne, przemyślane. Ja lubię pomadki ogólnie z Bella. Jeżeli chodzi o konsystencję, to one niby są welwetowe, ale tak naprawdę dosyć suche, chociaż nie robią betonu i moim zdaniem dla pełnego komfortu ja bym odrobineczkę błyszczyka tutaj nałożyła, żeby się w nich lepiej poczuć. Także zaraz właśnie to uczynię i przejdę do podsumowania sensu stricte. Kochani, podsumowując całą kolekcję, uważam, że jest to bardzo udana edycja z kilku powodów. Po pierwsze, ładny design, użytkowe kolory, a po trzecie, nie ma w tej edycji żadnego bubla. Wszystkie kosmetyki moim zdaniem są dobre, zwłaszcza jeżeli uwzględnimy ich cenę. Kosmetyki do konturowania bardzo fajne, Bell robi ogólnie dobre produkty tego rodzaju, natomiast to, co najbardziej urzekło mnie w tej kolekcji, to jest właśnie balsam do ust. Kolor tej szminki, bardzo szlachetny odcień czerwieni, nietypowy, chociaż przyznam, że znam bardziej komfortowe formuły, jeżeli chodzi o Bell i polecam używać tych pomadek z błyszczykiem, no chyba że lubicie takie stricte matowe, matowe usta. Korektor pod oczy. Zazwyczaj nie używam czegoś takiego, ponieważ jakby ta formuła sticku powoduje, że to dziwnie wygląda pod okiem. Tutaj jak na razie się nic nie dzieje. Gdybym zmieniła swoją pozytywną opinię z dnia dzisiejszego do momentu publikacji filmu lub później, to na pewno znajdziecie tą informację w opisie filmu i tam też Was odsyłam. To, co również było takim pozytywnym zaskoczeniem, to jest ta kredka do oczu bardzo dobrej jakości, którą z przyjemnością będę wykorzystywać i również pozytywnie mnie zaskoczyła. Moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i jestem bardzo ciekawa, co Wam się najbardziej spodobało z tej całej kolekcji. Ja się z Wami żegnam bardzo serdecznie i widzimy się już w kolejnym filmie, mam nadzieję wkrótce, ale to też zależy od Was, bo im większa aktywność pod filmami, tym więcej filmów i będą się one pojawiać częściej. Także zachęcam do aktywności wszelkiego rodzaju, oczywiście subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka również. Żegnam się z Wami i do zobaczenia. Hej!